Dzień dobry, szanowni państwo. Wszyscy doskonale wiemy, że lepiej zapobiegać niż leczyć, a regularne badania profilaktyczne to najlepsza inwestycja we własne zdrowie. Samo badanie to często kilka minut, a może dać lata spokoju. Pamiętaj, że masz realny wpływ na swoje zdrowie. Przygotowaliśmy dla Państwa krótki przewodnik po profilaktycznych badaniach onkologicznych. Jeden osobno dedykowany dla pań, drugi osobno dla panów oraz jeden wspólny dla wszystkich. Zaczynamy. Drogie panie, obecny odcinek jest w pełni poświęcony kobiecym badaniom profilaktycznym. Porozmawiamy o cytologii oraz mammografii, a także wspomnę o badaniu U S G oraz samobadaniu piersi. Regularnie wykonywane badania przesiewowe pomagają rozpoznać chorobę na wczesnym etapie rozwoju, szybciej rozpocząć diagnostykę i skuteczniej leczyć. Znajdź chwilę na badania, by cieszyć się zdrowiem na długie lata. I już teraz, na wstępie chciałbym zaznaczyć, że aktualnie trwa rozwój centralnej e-rejestracji, która umożliwia zapisywanie się online na badania. Rejestracja elektroniczna jest wprowadzana stopniowo i obejmuje obecnie właśnie między innymi cytologię oraz mammografię. Aby zarejestrować się na badanie przez centralną e-rejestrację, najpierw zaloguj się na swoje internetowe konto pacjenta, wybierz plan leczenia, przejdź do zakładki Rejestracja, a następnie umów badanie profilaktyczne. Teraz wybierz program profilaktyczny. Profilaktyka raka szyjki macicy jest to bezpłatna cytologia dla kobiet w wieku dwadzieścia pięć do sześćdziesięciu czterech lat lub profilaktyka raka piersi, bezpłatna mammografia dla kobiet w wieku czterdzieści pięć do siedemdziesięciu cztery. Wskaż datę i miejsce, wybierz termin z propozycji i zatwierdź. Możesz również online zmienić termin wizyty lub ją odwołać. Obecnie w województwie dolnośląskim do pilotażu centralnej e-rejestracji przystąpiło pięć placówek, jeśli chodzi o cytologię, we Wrocławiu, w Legnicy, w Lubinie, Głogowie oraz Zgorzelcu oraz dziesięć, jeśli chodzi o mammografię. Dwie placówki we Wrocławiu, a także jedna w Legnicy, w Lubaniu, w Lubinie, Lwówku Śląskim, Strzelinie, Świdnicy, Trzebnicy oraz Zgorzelcu. Więcej informacji o centralnej e-rejestracji znajdą Państwo na stronie pacjent kropka gov kropka pl ukośnik e-rejestracja. Nowotwór piersi i szyjki macicy. Czy to częsty problem i jakie są czynniki ryzyka? Według danych z rejestrów w Polsce w populacji kobiet najczęściej występujące nowotwory to nowotwór piersi, jelita grubego, płuca oraz macicy, łącznie stanowiąc około pięćdziesiąt procent przypadków. Rak szyjki macicy nie jest chorobą uwarunkowaną genetycznie, a kobiety są narażone na zachorowanie niezależnie od wieku.
Co zatem zwiększa ryzyko zachorowania na raka szyjki macicy? Przede wszystkim są to infekcje wirusem brodawczaka ludzkiego, czyli wirusem H P V i często związane z tym wczesne rozpoczęcie współżycia seksualnego, duża liczba partnerów płciowych, a także partnerzy seksualnie niemonogamiczni z infekcją H P V. Poza tym do czynników ryzyka zalicza się także wieloletnie stosowanie doustnych tabletek koncepcyjnych, przede wszystkim u kobiet już zakażonych wirusem H P V, a także dużą liczbę porodów, znowu głównie u kobiet z infekcją H P V. Niezależnym czynnikiem od infekcji jest niestety wieloletnie palenie papierosów. Z kolei rak piersi to najczęściej występujący nowotwór złośliwy wśród kobiet. To jest co czwarta, co piąta kobieta z rozpoznaniem choroby nowotworowej. Przyczyna powstania raka piersi nie jest do końca znana, ale istnieje wiele poznanych czynników, które zwiększają ryzyko jego wystąpienia. Jest to przede wszystkim płeć. Większość przypadków raka piersi występuje wśród kobiet. Zaledwie jeden procent wszystkich zachorowań na ten rodzaj nowotworu występuje w populacji mężczyzn. Wiek. Najwięcej zachorowań występuje wśród kobiet po czterdziestym piątym, pięćdziesiątym roku życia, ale niestety dynamicznie rośnie zachorowalność wśród kobiet młodszych. To także obciążenie genetyczne. Zwiększone ryzyko wystąpienia raka piersi związane jest z rodzinnym obciążeniem mutacjami genetycznymi B R C A jeden i B R C A dwa. To jest mniej więcej trzy do sześciu, ośmiu procent kobiet z rakiem piersi w Polsce. To także czynniki hormonalne. To jest wieloletnie stosowanie hormonalnej terapii zastępczej w przebiegu menopauzy. Dotyczy przede wszystkim hormonalnej terapii zastępczej złożonej, czy jest dwuskładnikowej z estrogenem i progestagenem, a ryzyko rośnie wraz z czasem stosowania. Poza tym są to też nadwaga i otyłość, częste i regularne spożywanie alkoholu, czy częste spożywanie pokarmów bogatych w tłuszcze nasycone. Z kolei ochronny efekt, udowodniony naukowo, mają aktywność fizyczna, utrzymanie prawidłowej masy ciała, dieta bogata w rośliny i nasycone kwasy tłuszczowe. Program profilaktyki raka szyjki macicy. Jak jest realizowany i dla kogo? Bezpłatny program profilaktyczny raka szyjki macicy jest realizowany poprzez wykonywanie cytologii. Program przeznaczony jest dla kobiet w wieku dwadzieścia pięć do sześćdziesięciu czterech lat, które posiadają powszechne ubezpieczenie zdrowotne i mają prawo do wykonywania badań, to jest nie miało ostatnio wykonywanej cytologii z programu. Do udziału nie jest potrzebne skierowanie, wystarczy zgłosić się do poradni ginekologiczno-położniczej, która wykonuje takie badania i ma podpisaną umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Lista placówek z województwa dolnośląskiego dostępna jest na stronie kampanii oraz na stronach Narodowego Funduszu Zdrowia. Według danych N F Z-u w całym województwie dolnośląskim aktualnie jest to dwieście szesnaście placówek, w których można wykonać bezpłatną cytologię z programu profilaktycznego, w tym we Wrocławiu pięćdziesiąt osiem. Warto też pamiętać, że lekarz ginekolog może skierować na badanie cytologiczne, jeśli nie kwalifikuje się do programu profilaktycznego, a są wskazania do przeprowadzenia takiego badania. Co to jest cytologia?
Cytologia to proste badanie dla kobiet, w którym pobiera się kilka komórek z szyjki macicy za pomocą specjalnej, miękkiej szczoteczki i następnie sprawdza się je pod mikroskopem. Cała procedura trwa kilka minut i nie wymaga znieczulenia i nie boli. Czasem można odczuć jedynie lekki dyskomfort. Warto zaznaczyć, że obecnie jesteśmy w trakcie zmiany rodzaju cytologii wykonywanej w programie. Nowy schemat jest bardziej nowoczesny i dokładniejszy. Obecnie przejściowo dostępne są jeszcze dwa rodzaje badań przesiewowych. Dotychczas wykonywana klasyczna cytologia, która od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nie będzie już dostępna w programie profilaktycznym raka szyjki macicy, zostanie bowiem całkowicie w pełni zastąpiona nowoczesnym testem H P V H R oraz cytologią na podłożu płynnym, tak zwaną cytologią L B C. Nowy schemat, który jest już dostępny od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przy stosowanych wybranych obecnie placówkach, obejmuje w pierwszej kolejności wykonanie testu H P V, czyli testu na obecność typów wysokiego ryzyka wirusa brodawczaka ludzkiego, czyli high risk H P V. I jeśli jest on ujemny, nie wykryto obecności wybranych typów wirusa H P V, następne badanie wykonuje się za pięć lat. Jeśli wynik testu H P V jest dodatni, to z tego samego pobranego materiału nie ma potrzeby już pobierania drugi raz próbki, wykonuje się cytologię na podłożu płynnym, czyli tę cytologię L B C. Ta forma diagnostyki w porównaniu do wcześniej stosowanej cytologii klasycznej jest bardziej skuteczna w wykrywaniu stanów przedrakowych oraz ewentualnie raka szyjki macicy. Jak się przygotować do badania cytologicznego? By wynik badania był rzetelny, należy się odpowiednio przygotować. Na kilka dni przed badaniem unikaj współżycia seksualnego przez dwadzieścia cztery, najlepiej czterdzieści osiem godzin. Nie stosuj irygacji pochwy, globulek dopochwowych, kremów, żeli czy innych leków miejscowych dopochwowych. Nie wykonuj badania w czasie miesiączki. Najlepiej zgłosić się pomiędzy dziesiątym a dwudziestym dniem cyklu, czyli mniej więcej w połowie. Jeśli masz infekcję, na przykład grzybiczą lub bakteryjną, należy ją najpierw wyleczyć, a następnie zgłosić się na badanie cytologiczne. Z kolei w dniu badania możesz umyć się normalnie, nie rób tylko irygacji pochwy. Możesz oddać mocz trochę wcześniej przed wizytą, pełny pęcherz nie jest potrzebny do tego badania. Należy zabrać ze sobą dowód osobisty, a jeśli masz wyniki poprzednich cytologii, zabierz je także ze sobą. Dla podsumowania, udział w bezpłatnym programie profilaktyki raka szyjki macicy zaczyna się od dwudziestego piątego roku życia. Jednakże możliwe jest wykonanie pierwszego badania H P V lub cytologii wcześniej. Warto o tym porozmawiać podczas kontrolnej wizyty ginekologicznej, bowiem lekarz ginekolog może skierować na badanie cytologiczne, nawet jeśli nie kwalifikujesz się do programu profilaktycznego, a są wskazania do przeprowadzenia takiego badania.
Program profilaktyki raka piersi. Jak jest realizowany i dla kogo? Kolejnym bezpłatnym, przesiewowym programem profilaktycznym jest program profilaktyki raka piersi, który jest realizowany poprzez wykonywanie badania mammograficznego i jest przeznaczony dla kobiet w wieku czterdzieści pięć do siedemdziesięciu czterech lat, które raz na dwa lata mają prawo do bezpłatnych badań, jeśli są uprawnione do świadczeń opieki zdrowotnej. Odstęp może być krótszy przy istnieniu czynników ryzyka, na przykład nowotworu piersi w najbliższej rodzinie. Do udziału w badaniu nie jest potrzebne skierowanie. Wystarczy zgłosić się do placówki, która wykonuje takie badania i ma podpisaną umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia. Lista placówek z Dolnego Śląska dostępna jest na stronie kampanii oraz na stronach Narodowego Funduszu Zdrowia. Według danych N F Z w całym województwie dolnośląskim obecne jest to trzydzieści placówek, w których można wykonać bezpłatną mammografię, w tym we Wrocławiu sześć. Na badanie można zapisać się także online poprzez centralną e-rejestrację z poziomu internetowego konta pacjenta. Warto także wspomnieć, że badanie mammograficzne można wykonać też w mobilnych mammobusach, a dokładne miejsca i daty dostępne są na stronie Wojewódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia w w w kropka n f z myślnik wroclaw kropka p l w zakładce dla pacjenta i profilaktyka na N F Z. Co to jest mammografia? Mammografia jest to zdjęcie rentgenowskie piersi wykonywane dla każdej z nich w dwóch projekcjach, czyli z dwóch stron. Jest to najlepsze badanie przesiewowe u kobiet po czterdziestym roku życia, zwłaszcza w wieku pięćdziesiąt do sześćdziesięciu dziewięciu lat, bowiem mammografia wykrywa bardzo wczesne zmiany, to jest mikrozwapnienia, których badanie U S G często nie pokaże, a także mammografia umożliwia porównywanie obrazów w czasie. Podczas badania pierś jest na chwilę ściskana pomiędzy dwiema płytkami aparatu rentgenowskiego i to właśnie ten ucisk pozwala uzyskać na dokładny, wyraźny obraz. Zatem mammografia może być nieprzyjemna, ale zwykle nie jest bardzo bolesna. Ucisk może powodować dyskomfort lub krótkotrwały ból, który zwykle trwa tylko kilkanaście sekund. Odczucia zależą od kilku rzeczy. Między innymi jest to indywidualna wrażliwość na ból, faza cyklu miesięcznego. Najmniej bolesne badanie jest w pierwszej połowie cyklu, tuż po miesiączce, wielkości jędrności piersi oraz doświadczenia osoby wykonującej badanie. Dla większości kobiet jest to tylko krótkotrwały dyskomfort, ucisk trwa tylko kilkanaście sekund i zaraz się kończy. Jest też kilka sposobów, by zminimalizować ból i dyskomfort podczas mammografii. Po pierwsze, umów się na badanie do dziesiątego dnia cyklu, wtedy piersi są najmniej wrażliwe. Sugeruje się także nie pić wcześniej napojów energetyzujących, coli, kawy ani mocnej herbaty. Kofeina może zwiększać tkliwość piersi.
A jeśli masz bardzo wrażliwe piersi, możesz przyjąć także zwykły lek przeciwbólowy, na przykład ibuprofen czy paracetamol trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed badaniem, jeśli oczywiście nie ma przeciwwskazań do przyjmowania takich leków. W przypadku prawidłowego wyniku mammografii zaleca się ponowne zgłoszenie za dwa lata. Jeśli występują czynniki ryzyka, takie jak rak piersi wśród najbliższych członków rodziny, możesz też otrzymać wskazanie do zrobienia ponownej mammografii po roku. Zaś w przypadku wykrycia nieprawidłowości uruchamia się pogłębioną diagnostykę celem wyjaśnienia, weryfikacji charakteru tej zmiany. Może to być dodatkowe badanie mammograficzne, badanie U S G czy biopsja cienko lub gruboigłowa, ewentualnie biopsja chirurgiczna. Jak się przygotować do badania mammograficznego? Nie ma specjalnego medycznego przygotowania do mammografii. Należy zabrać ze sobą dowód osobisty, a jeśli wcześniej wykonywano mammografię, należy zabrać ze sobą najbardziej aktualne, ostatnie wyniki badania. By zminimalizować stres przed badaniem, specjalnie przygotowaliśmy dla Państwa małą checklistę. Umów się w odpowiednim czasie, najlepiej do dziesiątego dnia cyklu, licząc od pierwszego dnia miesiączki. Rozważ lek przeciwbólowy. Jeśli nie ma przeciwwskazań, przyjmij paracetamol lub ibuprofen na około pół godziny, godzinę przed badaniem. Ubierz się wygodnie, dwuczęściowy strój, bluzka plus spódnica lub spodnie zamiast sukienki. Nie używaj kosmetyków. W dniu badania unikaj dezodorantów, pudrów, balsamów pod pachy i na klatkę piersiową. Tu chodzi o dobrą jakość obrazu. I powiedz technikowi wykonującemu badanie o swojej wrażliwości. Może stopniowo zwiększać ucisk albo znaleźć łagodniejszą pozycję. Zaplanuj czas na badanie. Przyjdź nieco wcześniej, żeby się nie spieszyć i zminimalizować stres. Badanie U S G piersi. Dla kogo? U S G piersi to dobre badanie dla kobiet do około czterdziestego roku życia ze względu na bardziej gruczołową budowę piersi, czyli o bardziej gęstej strukturze. Dodatkowo badanie U S G dobrze pozwala różnicować torbiele, czyli zmiany wypełnione płynem, od guzów litych i może być uzupełnieniem mammografii w pogłębionej diagnostyce. Do wad tej metody należy problem z uwidocznieniem tak zwanych mikrozwapnień, które mogą być bardzo często wczesną oznaką raka, a także istotne jest tu duże doświadczenie lekarza wykonującego badanie oraz jakość sprzętu. Dlatego badanie U S G piersi nie stosuje się jako badania przesiewowego populacyjnego, jednakże warto o tym badaniu porozmawiać podczas kontrolnej wizyty ginekologicznej, zwłaszcza jeśli jesteś przed czterdziestym rokiem życia. Samo badanie piersi i wizyty ginekologiczne. W związku z rosnącą zachorowalnością na nowotwór piersi wśród młodych kobiet, chciałbym zachęcić wszystkie panie do wykonywania regularnego samobadania piersi co miesiąc oraz regularnych wizyt u ginekologa przynajmniej raz w roku. Wszystko to niezależnie od wykonywanych pozostałych badań z programów profilaktycznych. W czasie wizyt lekarskich możliwe jest wykonanie badania U S G ginekologicznego, kontrola ewentualnych zmian, kontrola badań hormonalnych czy cyklu miesięcznego. Lekarz ginekolog może także skierować na badanie cytologiczne, nawet jeśli nie kwalifikujesz się do programu profilaktycznego, a są wskazania do przeprowadzenia takiego badania.
Natomiast samo badanie piersi jest ważną częścią profilaktyki nowotworowej obok regularnych wizyt u ginekologa i badań obrazowych. Badanie jest darmowe, nieinwazyjne i można je zrobić samodzielnie w domu. Każda kobieta powinna wykonywać je regularnie raz w miesiącu. Kobiety miesiączkujące trzy pięć dni po zakończeniu miesiączki, wówczas piersi są najmniej wrażliwe, zaś kobiety po menopauzie w wybranym przez siebie dniu miesiąca, na przykład pierwszy dzień miesiąca. Co nam daje regularne badanie piersi? Po pierwsze, wzmacniamy nawyki prozdrowotne. Samo badanie uczy odpowiedzialności za własne zdrowie. Poza tym budujemy świadomość swojego ciała. Samo badanie pozwala kobiecie lepiej poznać, jak wyglądają i zachowują się piersi, dzięki czemu łatwiej zauważyć wszelkie nieprawidłowości czy odstępstwa od normy. I możliwa jest dzięki temu szybka reakcja na niepokojące objawy i dzięki temu wczesne wykrycie raka piersi. Samo badanie pozwala wykryć już małe, dyskretne zmiany w piersi, dzięki czemu odgrywa ważną rolę w procesie wczesnego wykrywania, bowiem nowotwory wykryte we wczesnym stadium są zazwyczaj łatwiejsze do leczenia oraz mają lepsze rokowania. I teraz zasadnicze pytanie, jakie zmiany w piersiach powinny zaniepokoić? Otóż są to zmiana wielkości i kształtu piersi nieustępująca po miesiączce, guzki lub zgrubienia wyczuwalne w piersi lub pod pachą, zmiana koloru skóry piersi, wciąganie skóry piersi lub brodawki, pomarszczenie lub łuszczenie się skóry piersi, także wyciek z brodawki czy ból lub uczucie napięcia innego niż zwykle. Co zrobić, jeśli coś cię zaniepokoi? Po pierwsze, nie panikować. Wiele zmian nie oznacza raka. Zgłoś się do lekarza rodzinnego lub ginekologa. Pamiętaj także, samo badanie piersi nie zastępuje mammografii ani U S G piersi. To jednak pierwszy i ważny krok w trosce o twoje zdrowie. Zapraszamy do obejrzenia krótkiego filmu z instruktażem, jak samodzielnie badać piersi. Technikę badania przedstawi lekarka specjalistka onkologii klinicznej, pani doktor Monika Migdał.
Jak przeprowadzić samobadanie piersi? Pierwszy etap to badanie poprzez oglądanie piersi przed lustrem. Stań prosto, połóż ręce wzdłuż ciała, spójrz na piersi. Zwróć uwagę na ich kształt oraz wygląd skóry. Sprawdź, czy nie pojawiły się guzki, zaciągnięcia skóry, dołki, zaczerwienienie, owrzodzenie lub zmiana, zmiana wielkości piersi, zmiana kształtu brodawki lub wydzielina z brodawki. To samo powtórz z rękoma położonymi na biodrach i założonymi za głowę. Drugi etap to badanie poprzez dotyk. Stań prosto, najlepiej pod prysznicem, unieś rękę zgiętą w łokciu nad głową.
Lewą pierś bada prawa ręka i odwrotnie. Lekko uciskając pierś, przesuwaj całą dłoń ruchami okrężnymi od środka piersi na zewnątrz. Czego szukamy? Guzków, stwardnień i miejsc o innej spoistości, innej twardości niż okolica. Jeśli coś wyczujesz, oczywiście nie panikuj, ale zgłoś się do swojego lekarza rodzinnego. W podobny sposób zbadaj dół pachowy. Na koniec ściśnij brodawkę, aby upewnić się, że nie ma wydzieliny. Tak samo powtórz badanie w pozycji leżącej. Pod bark badanej strony możesz położyć poduszkę, a rękę połóż za głową.
Drogie panie, omówiliśmy badania typowe dla kobiet, jednakże należy pamiętać o potrzebie uczestnictwa w onkologicznych badaniach profilaktycznych niezależnie od płci. W kolejnym odcinku opowiemy o profilaktyce raka jelita grubego oraz o kontroli znamion skórnych. Zapraszamy do obejrzenia lub wysłuchania.